Z okazji pożegnania wakacji, który odbywa się po raz 9 na naszym osiedlu. W tym roku mieliśmy bardzo szerokie grono sponsorów, którym bardzo dziękujemy za wsparcie nas w różny i wszelaki sposób. Były to Spółdzielnia Mieszkaniowa Wybrzeże w Sławnie, PSS Społem Sławnie, Gminna Spółdzielnia Pomoc Chłopska w Sławnie, pan Włodzimierz Olszewski, Sławieński Dom Kultury, Ośrodek Sportu i Rekreacji w Sławnie, Przedszkole numer 1 imienia Kubusia Puchatka i jeszcze o kimś zapomniałem, jednym. Więc było bardzo szerokie grono sponsorów. Teraz proszę tutaj wszystkie dzieci o tutaj podejście tutaj i będzie oficjalne rozpoczęcie dzisiejszej zabawy. Zaraz koleżanka puści piosenkę i zaczniemy tańczyć do zabawy i za chwilę odbędzie się pierwszy konkurs. No.